No ja zauważyłam, obserwując swoje wewnętrzne procesy, oczywiście mocno wspomagane przez technikę uwalniania kapsuł czasu, że przychodzi w końcu taki moment, który uważam, że jest momentem w tym najwłaściwszym czasie. Tak? Przychodzi w sposób naturalny. Jest to moment mocno zauważalnej zmiany. Najczęściej pojawia się zaraz po tym, kiedy nasze myśli, nasze uczucia i czyny stają się spójne. I kładłabym tu nacisk na słowo czyny. Teraz używa się takiego ładnego słowa koherencja, więc jeśli mamy tę spójność, tę koherencję pomiędzy tym, co myślimy, co mówimy, co czujemy i tym, co robimy, no to wtedy przychodzi zmiana. Przychodzi gdzieś z naszego wnętrza i poczułam, że taka zmiana przynosi wolność. Stajemy się na pewno bardziej wolnymi, mamy więcej takiej swojej mocy, siły sprawczej, kreatywności. No i wtedy zdarzają się też w naszym życiu cudowne zbiegi okoliczności, tak zwane zbiegi okoliczności. <laughs> I zdecydowanie łatwiej możemy osiągać swoje cele.